Thank you. Thank you so much.
Bardzo dziękuję i bardzo dziękuję za możliwość podzielenia się naszą pracą, jeżeli chodzi o edukację włączającą w Norwegii.
And thank you for this opportunity to share some of our work for inclusive education in Norway. My plan for today's presentation is to give some information on new policies in our country in the area of inclusive education, to give a brief overview of the teacher education and its regulations of content, to give an overview of different professional development systems.
Jeżeli chodzi o mój plan na dzisiejszą prezentację, to chciałabym przekazać kilka informacji na temat nowej polityki, nowych przepisów w naszym kraju, jeżeli chodzi o edukację włączającą, jak również przedstawić przegląd i zawartość, jeżeli chodzi o kształcenie nauczycieli, i pokazać różne systemy rozwoju zawodowego i na koniec powiem o różnych po prostu programach, czy też
And at last, I will talk some about measures that are being taken for better cross-sectoral cooperation. So, first, to the new policies on inclusive education.
działaniach w tym zakresie. Po pierwsze, jeżeli chodzi o nową politykę co do inkluzywnej edukacji, włączającej edukacji.
Last year, the government launched a white paper on early intervention and inclusive education.
W zeszłym roku pojawiła się Biała Księga dotycząca właśnie poprawy edukacji.
For those of you who might not be familiar with the term white paper, it is a report from the government to the parliament where the government states its policies on a policy area.
Dla tych z Państwa, którzy nie znają tej nazwy, Biała Księga to jest taki raport od rządu do parlamentu i tutaj są ujęte wszystkie te obszary.
So in this white paper, the government states high ambitions to improve our education system with an emphasis on inclusive education.
W tej konkretnej Białej Księdze kładziemy duży nacisk na poprawę edukacji wszystkich dzieci i młodych ludzi i tutaj jest koncentracja na edukacji włączającej.
The overarching goal is that our kindergartens and schools give opportunities to all children, irrespective of social, cultural, and linguistic background, and irrespective of gender, cognitive, and physical differences.
Głównym celem jest to, żeby wszystkie dzieci miały możliwość bez względu na ich pochodzenie kulturowe, etniczne i tak dalej, bez względu na ich możliwości fizyczne i psychologiczne, żeby miały taki sam dostęp obecnie.
We know that the conditions are not satisfying in kindergartens and schools today. We also know that there are great varieties throughout the country when it comes to the quality in kindergartens and schools.
Wiemy, że jest ogromna różnorodność w kraju, jeżeli chodzi o jakość nauczania w przedszkolach i szkołach.
And some children do not receive the help they need. Measures are taken too late. Too many children are taken out of the group or class community, irrespective of what is best for the child.
Zbyt wiele dzieci jest w grupach, nie zawsze jest brane pod uwagę to, co jest najważniejsze dla dziecka i dlatego jest to bardzo ważne, żeby różne
That said, it is important to underline that many kindergartens and schools and local support systems do a great job providing children and young people with adapted education in inclusive environments.
szkoły i przedszkola były w stanie wprowadzić takie otoczenia włączające.
In fact, the white paper lifts up good examples so that others can be inspired.
Zresztą Biała Księga przedstawia takie dobre przykłady.
Nevertheless, we need measures to improve inclusive education all over the country.
Ale potrzebujemy sposobów polepszenia tej edukacji włączającej w całym kraju.
The measures to obtain the goal are many and address different challenges, for example, standards in teacher-child ratios, intensive training, etc.
Teraz te środki, żeby osiągnąć ten cel, są liczne i dotyczą różnych wyzwań, na przykład standardów w stosunku nauczyciel-dziecko, intensywnych szkoleń i tak dalej.
But today I will concentrate on the measures concerning competences, training, and professional development.
Ale obecnie, to znaczy, ale dzisiaj będę się koncentrować na środkach dotyczących kompetencji, szkoleń i rozwoju zawodowego.
We are now working on implementing the policies outlined in the white paper, and I will, among other things, tell you some about that work.
Obecnie pracujemy nad wdrożeniem polityki przedstawionej w Białej Księdze i opowiem Państwu między innymi o niektórych z tych prac.
In the white paper, we put great emphasis on improving education for all children and young people.
W tej białej księdze kładziemy duży nacisk na poprawę edukacji wszystkich dzieci i młodych ludzi.
To obtain high quality inclusive education, we believe it is important to strengthen the education and the learning environment for all.
Żeby uzyskać wysokiej jakości kształcenie, takie włączające, wierzymy, że to jest ważne, żeby wzmocnić edukację i środowisko uczenia się dla wszystkich dzieci.
We want to avoid focusing on disabilities, problem behavior, and so on, and instead focusing on possibilities, diversity, and community.
Chcemy uniknąć skupiania się na niepełnosprawności, na problematycznych zachowaniach i tak dalej. I zamiast tego skupić się na możliwościach, różnorodności i na społeczności czy wspólnocie.
In this context, it might be important to know that we have one inclusive education system in our country.
W tym kontekście to może być ważne, żeby wiedzieć, że mamy w Norwegii jeden system edukacji włączającej.
We do not have separate regulations for special schools.
Nie mamy odrębnych przepisów dotyczących szkół specjalnych.
All children have the right to attend their local school and to receive adapted education there.
Wszystkie dzieci mają prawo uczęszczać do miejscowej szkoły i uzyskiwać tam edukację dostosowaną do swoich potrzeb.
And most pupils do.
I większość uczniów rzeczywiście tak robi, i mamy niewiele szkół specjalnych.
We have few special schools. A central focus in the white paper is to bring the expertise closer to the children and pupils to ensure good quality help to those who need it, when they need it, in an inclusive environment.
W Białej Księdze skupiono się przede wszystkim na przybliżeniu dzieciom i uczniom wiedzy fachowej, aby zapewnić wysokiej jakości pomoc tym, którzy jej potrzebują, kiedy jej potrzebują, w środowisku właśnie włączającym.
Having the right competences is vital.
Posiadanie odpowiednich kompetencji jest niezbędne.
Teachers and other staff in kindergartens and schools are the most important when it comes to creating good inclusive environments for children and young people.
Nauczyciele w szkołach, w przedszkolach są najważniejsi, jeżeli chodzi o tworzenie dobrego, takiego integracyjnego, włączającego środowiska dla dzieci i młodzieży.
Teachers and others working closely with the children and pupils must have the requisite skills to be able to support everyone in the best possible way.
Nauczyciele blisko współpracujący z dziećmi i uczniami muszą posiadać niezbędne umiejętności, aby móc jak najlepiej wspierać wszystkich uczniów.
The government has over years developed an extensive professional development program for teachers and other kindergarten and school staff.
Na przestrzeni lat rząd opracował obszerny program rozwoju zawodowego dla nauczycieli i innych pracowników przedszkoli i szkół.
This is to be further strengthened.
Program ten ma być dalej wzmacniany.
The government will also launch a new extensive and long-term professional development program in the area of special needs education and inclusive practice.
Rząd uruchomi również nowy, szeroko zakrojony, długofalowy program rozwoju zawodowego w dziedzinie edukacji specjalnej i praktyk integracyjnych czy włączających, skierowany do przedszkoli, szkół i lokalnych systemów wsparcia.
This is aimed at kindergarten, schools and local support systems, and I will come back to those systems.
I zaraz wrócę do tych lokalnych systemów wsparcia.
The national
Jeżeli chodzi o krajowy system wsparcia edukacji specjalnej, który nazywa się Statped, jest to rządowy instrument wspierania gmin i powiatów w ich pracy na rzecz zadowalającego kształcenia dzieci, uczniów i dorosłych o specjalnych potrzebach.
support system for special needs education, called Statped, is the governmental instrument to support municipalities and counties in their work for a satisfactory training for children, pupils and adults with special needs. The government wants to reallocate resources from this national system to professional development program for teachers and local support systems.
Rząd chce przenieść środki z tego krajowego systemu do programu rozwoju zawodowego nauczycieli i lokalnych systemów wsparcia.
Statped will still be there to support municipalities on areas that are so specialized that we can't expect all municipalities to have the necessary competences.
Czyli Statped nadal będzie istniał, żeby wspierać gminy na obszarach tak wyspecjalizowanych, ale nie możemy oczekiwać, żeby wszystkie gminy posiadały niezbędne kompetencje w tym zakresie.
But the municipalities must strengthen their ability to cope with special needs that are quite common in kindergartens and schools.
Gminy muszą jednak wzmocnić swoją zdolność do radzenia sobie ze specjalnymi potrzebami, które są dość powszechne w przedszkolach i szkołach.
And this way we hope that the competences will come closer to the children.
W ten sposób mamy nadzieję, że te kompetencje zbliżą ich do dzieci.
Now to the teacher education.
Teraz jeżeli chodzi o kształcenie nauczycieli.
In Norway, we have several different initial teacher education programs, and I will concentrate on three of them today.
W Norwegii mamy kilka różnych programów wstępnego kształcenia nauczycieli i będę się koncentrowała na trzech z nich dzisiaj.
It's the kindergarten teacher education concerning children aged 0 to 6 years, primary and lower secondary teacher education for years 1 to 7 concerning children aged 6 to 13, and primary and lower secondary teacher education for years 5 to 10 concerning children 13 to 16 years.
To jest przedszkolne kształcenie nauczycieli przedszkolnych, czyli dotyczy dzieci w wieku od 0 do 6 lat, nauczycieli szkół podstawowych i gimnazjów dla dzieci od 1 do 7 roku życia i przepraszam, się gubię, od 6 do 13 lat, a następnie od 13 do 16 lat.
The kindergarten teacher education is a 3-year bachelor degree.
Jeżeli chodzi o przedszkolne, to są trzyletnie studia licencjackie albo pięcioletnie magisterskie.
The other two are both 5-year master's degrees. Each teacher education institution has to adhere to national curriculum regulations and national guidelines specific to their teacher education programs.
Każda instytucja kształcąca nauczycieli musi stosować się do krajowych przepisów w zakresie programu i krajowych wytycznych dotyczących programów kształcenia nauczycieli.
National regulations are set by the ministry, and national guidelines are agreed upon by the teacher education institutions themselves.
Przepisy krajowe są ustalane przez ministerstwo, a wytyczne krajowe są ustalane przez same instytucje kształcące nauczycieli.
Every student teacher undergoes a suitability assessment.
Każdy nauczyciel akademicki poddawany jest ocenie, nie wiem, odpowiedniości.
This is stated in the regulations. A suitability assessment determines whether the student has the necessary qualifications to practice profession, and supervised and evaluated practice training, during which student teachers are allowed also to teach, is considered to be a prerequisite for good teacher education.
To jest określone w rozporządzeniu. Sprawdza się, czy posiada odpowiednie kwalifikacje niezbędne do wykonywania zawodu. Nadzorowanie i ocenianie tego, czy nauczyciele mogą również prowadzić zajęcia, to uważa, że to jest warunkiem wstępnym. Uważa się, że to jest warunkiem wstępnym dobrego kształcenia nauczycieli.
In 2017, the government launched a national strategy for quality and cooperation in teacher education called Teacher Education 2025.
W 2017 roku rząd uruchomił Narodową Strategię na Rzecz Jakości i Współpracy w dziedzinie kształcenia nauczycieli pod nazwą Kształcenie Nauczycieli 2025.
This strategy has some main goals relevant for inclusive education, as you can see here.
I tutaj są niektóre z celów tej strategii przedstawione na slajdzie.
When it comes to the kindergarten teacher education, the regulations stress that the students must learn to handle the growing diversity, children with special needs, and multilingual children.
Jeżeli chodzi natomiast o kształcenie nauczycieli przedszkolnych, to chodzi o to, że nauczyciele muszą się nauczyć radzić sobie z rosnącą różnorodnością, dziećmi o specjalnych potrzebach, dziećmi wielojęzycznymi, mieć możliwość skontaktowania się w razie potrzeby z odpowiednimi przedstawicielami innych zawodów.
They must be able to contact relevant representatives of other professions when needed, and promote democratic values, especially through the active participation of the children.
Chodzi o promowanie wartości demokratycznych, zwłaszcza poprzez aktywne uczestnictwo dzieci.
And when it comes to the primary and lower secondary teacher education programs, the regulations stress that the students should be able to provide inclusive and safe learning environments.
Jeśli chodzi o programy kształcenia nauczycieli szkół podstawowych i szkół średnich, przepisy podkreślają, że uczniowie
They must have knowledge of pupil rights and spot pupils' needs and to adapt to their teaching to the pupils.
powinni być w stanie, nie wiem, trzeba uczniom zapewnić integracyjne i bezpieczne środowisko nauki, trzeba mieć wiedzę na temat praw uczniów, dostrzegać potrzeby uczniów, dostosowywać nauczanie do uczniów, współpracować z rodzicami, w razie potrzeby kontaktować się z odpowiednimi przedstawicielami również innych zawodów.
Must be able to cooperate with parents and contact relevant representatives of other professions when needed. Now, over to further development for those who are already working as teachers, the different professional development systems.
A teraz przejdźmy do dalszego rozwoju dla tych, którzy już pracują jako nauczyciele.
i do różnych systemów rozwoju zawodowego.
In Norway, we have a system for continued professional development for teachers.
W Norwegii mamy system ciągłego doskonalenia czy ustawicznego doskonalenia zawodowego nauczycieli.
This system has been strengthened and further developed over the years.
System ten został wzmocniony i rozwinięty w miarę upływu lat.
The main goal is to improve the competences of the teachers in order to give the children and pupils an even better pedagogical provision.
Głównym celem jest poprawa kompetencji personelu w szkołach i przedszkolach, aby zapewnić dzieciom i uczniom jeszcze lepszą opiekę pedagogiczną.
The idea is that the continued professional development system will improve the quality and hence the need for special adapted services will be reduced.
Chodzi o to, że ten system stałego doskonalenia zawodowego poprawi jakość, a tym samym zmniejszy zapotrzebowanie na specjalne usługi w zakresie tego nauczenia.
The system offers both individual and collective professional development.
System ten oferuje zarówno indywidualny, jak i zbiorowy rozwój zawodowy.
The individual approach is credit-giving professional development, both for teachers and for heads of kindergartens and schools.
Podejście indywidualne to tutaj wykorzystuje się takie punkty kredytowe zarówno dla nauczycieli, jak i dyrektorów przedszkoli i szkół.
There is a strong emphasis from political level, but this is a joint effort, a tripartite system.
Jest silny nacisk na ten szczebel polityczny, ale jest to wspólny wysiłek. Jest to system trójstronny.
The national education authorities distribute financial means and are responsible for reporting, evaluating, and coordinating.
Krajowe władze oświatowe rozdzielają środki finansowe i są odpowiedzialne za sprawozdawczość, za ocenę i za koordynację.
The universities and university colleges develop practical-orientated educational programs, and the employee and employer associations inform and motivate their members to participate.
Uniwersytety i kolegia uniwersyteckie opracowują praktyczne programy edukacyjne. Stowarzyszenia pracowników i pracodawców informują i motywują swoich członków do uczestnictwa.
These partners meet regularly to discuss the ongoing work and to adjust and give priorities.
Partnerzy spotykają się regularnie w celu omówienia bieżących prac oraz dostosowania i nadania priorytetów.
The collective approach is a decentralized scheme, channeling state funds to the municipalities and universities.
Chodzi o to, że to ma być zdecentralizowane.
The idea is that the municipalities themselves define and prioritize what they need within the framework of national goals in cooperation with universities.
Tutaj mają w to wchodzić i gminy, i uniwersytety. Chodzi o to, żeby gminy same określały i hierarchizowały to, czego potrzebują w ramach celów krajowych we współpracy z uniwersytetami.
The municipalities then can implement competence-raising measures with the help from state funds.
Gminy mogą następnie wdrażać działania podnoszące kompetencje z pomocą funduszy państwowych.
Over the last years, there has been an increased focus on the collective aspects of continuing education.
W ciągu ostatnich lat zwiększono nacisk na takie zbiorowe aspekty kształcenia ustawicznego.
To enhance student learning, schools have to function as professional organizations.
Aby poprawić jakość kształcenia uczniów, szkoły muszą funkcjonować jako organizacje zawodowe.
This decentralized scheme is school-based, in-service training without credits or enrollment in universities.
Ten scentralizowany system opiera się na szkołach, kształceniu ustawicznym.
The decentralized scheme gives local commitment to the analysis of what competence is needed and what measures or programs that are needed to build these competences.
System zdecentralizowany daje lokalne zaangażowanie w analizę tego, jakie kompetencje są potrzebne i jakie środki lub programy są potrzebne do budowania tych kompetencji.
Universities and university colleges are engaged as development partners for municipalities, schools, and kindergartens, and the national level facilitates and finances the programs from a national level.
Uniwersytety i kolegia uniwersyteckie są zaangażowane jako partnerzy rozwojowi dla gmin, szkół i przedszkoli. A poziom krajowy ułatwia i finansuje programy z poziomu krajowego.
In Addition to the services from universities and university colleges, the national level sets up networks and seminars aimed at different levels of municipalities and schools.
A oprócz usług świadczonych przez uniwersytety i inne szkoły wyższe na szczeblu krajowym tworzone są sieci i seminaria skierowane do różnych szczebli gmin i szkół.
The idea is to facilitate local collective processes and to build professional communities on local level.
Jego ideą jest ułatwianie lokalnych procesów zbiorowych i budowanie społeczności zawodowych na poziomie lokalnym.
This can be networks for teachers or for school leaders within and across municipalities, and networks for municipality administrators.
Mogą to być jakieś sieci kontaktów dla nauczycieli czy dyrektorów szkół w obrębie i pomiędzy gminami oraz administratorami gmin, czyli władzami gminnymi, jak rozumiem.
The government also has a strategy for competences for teachers and other employees in kindergartens.
Rząd posiada też strategię kompetencji dla nauczycieli i innych pracowników, na przykład przedszkoli.
And in Norway, kindergarten is a pedagogical provision for children aged 1 to 5.
W Norwegii przedszkole jest ośrodkiem pedagogicznym dla dzieci w wieku od 1 do 5 lat.
About 40% of the staff are kindergarten teachers, about 20% are child and youth care workers, and about 40% have other backgrounds.
Około 40% personelu to nauczyciele przedszkolni, a 20% osób to są osoby zajmujące się opieką nad dziećmi, a około 40% ma inne wykształcenie.
Many of these do not have a relevant education.
Jest też wiele osób, które nie posiada właściwego wykształcenia.
The measures to increase competence in the kindergartens include other staff and not only teachers.
Środki mające na celu zwiększenie kompetencji w przedszkolach obejmują również innych pracowników, a nie tylko nauczycieli.
Apart from this, the system of continued professional development for kindergartens is mainly built on the same principles and measures as the one for schools.
Częścią tego jest system ciągłego czy też ustawicznego doskonalenia zawodowego w przedszkolach, który opiera się głównie na tych samych zasadach i środkach jak w przypadku szkół.
And individual and collective competence initiatives must be seen in context.
Te indywidualne i zbiorowe inicjatywy w zakresie kompetencji muszą być postrzegane w kontekście.
Individual competence development initiatives should support the collective development processes taking place in the kindergartens.
Indywidualne inicjatywy rozwoju kompetencji powinny wspierać zbiorowe procesy rozwoju zachodzące w przedszkolach.
The figure to the right shows the career path for teachers and staff in kindergarten.
Tutaj po prawej stronie widać ścieżkę rozwoju zawodowego nauczycieli i szkolnych i przedszkolnych.
The kindergarten, schools and support systems in Norway already possess a <clears throat> great deal of expertise, but the disparities across country are still too great.
Tutaj jest bardzo duża wiedza specjalistyczna, jeżeli chodzi o przedszkola, szkoły i systemy wsparcia w Norwegii, ale różnice w skali kraju są wciąż zbyt duże.
So professional development is needed to ensure better adapted and more inclusive provision for all children, regardless of where they live.
Potrzebny jest rozwój zawodowy, aby zapewnić lepiej dostosowane i bardziej włączające oferty dla wszystkich dzieci, niezależnie od ich miejsca zamieszkania.
The government has therefore launched a major long-term professional development program for special needs and inclusive education for municipalities and counties.
W związku z tym rząd uruchomił szeroko zakrojony, długoterminowy program rozwoju zawodowego dla właśnie tej edukacji włączającej i obejmującej dzieci z potrzebami specjalnymi dla różnych gmin i powiatów.
The program is particularly aimed at kindergartens, schools and pedagogical psychology services. The main goal is that all municipalities have sufficient competence close to the children and pupils to be able to prevent and identify challenges and to provide an inclusive and adapted pedagogical provision for all, including children and pupils with special needs.
Program ten jest skierowany w szczególności do przedszkoli, szkół i służb takich psychologii pedagogicznej. Głównym celem jest to, aby wszystkie gminy i powiaty posiadały wystarczające kompetencje, żeby być blisko dzieci i uczniów, aby móc zapobiegać i rozpoznawać wyzwania oraz zapewnić włączającą i dostosowaną do wszystkich ofertę pedagogiczną, w tym dla dzieci o specjalnych potrzebach.
This program must be seen in relation to the existing system for professional development programs, which I have already talked about.
Ten program należy postrzegać w powiązaniu z istniejącym systemem programów rozwoju zawodowego, o którym już mówiłem.
The main measure will be in-service professional development based on local Analysis and need of competence.
Głównym środkiem tutaj będzie rozwój zawodowy w miejscu pracy, oparty na lokalnej analizie i potrzebach w zakresie kompetencji.
This is a collective approach, a kindergarten and school-based professional development for all teachers and staff.
To jest znowuż to zbiorowe podejście. Rozwój zawodowy w przedszkolach i szkołach dla wszystkich nauczycieli i pracowników.
This program will be
Program ten będzie rozwijany przez okres 5 lat do roku 2025, a następnie pojawi się program długofalowy.
developed over a period of 5 years until 2025. Then it will be a long-term program. Kindergartens, schools, and local support systems must cooperate so that the children and pupils can benefit from comprehensive provision and swift access to the relevant expertise.
Przedszkola, szkoły i lokalny system wsparcia muszą ze sobą współpracować, aby mogli z tej kompleksowej oferty i szybkiego dostępu do odpowiedniej wiedzy fachowej korzystać, żeby mogły korzystać dzieci i uczniowie.
Kindergartens and schools are important arenas for preventing, identifying, and following up on various challenges the children and pupils encounter in their day-to-day lives.
Przedszkola i szkoły są ważnymi arenami zapobiegania, identyfikowania i śledzenia różnych wyzwań, z którymi dzieci i uczniowie stykają się w życiu codziennym.
A good local support structure around the children and teachers is important in order to ensure inclusive and adaptive pedagogical provision.
Dobra lokalna struktura wsparcia wokół dzieci i nauczycieli jest ważna dla zapewnienia tej włączającej i dostosowanej odpowiednio oferty pedagogicznej.
Various forms of specialist expertise are often needed to ensure good and comprehensive provision.
Często potrzebne są różne formy specjalistycznej wiedzy, aby zapewnić dobrą i kompleksową opiekę.
The government wants to strengthen multidisciplinary cooperation in and around kindergartens and schools, and we have called this building a team around the child or student.
Rząd chce wzmocnić współpracę multidyscyplinarną w przedszkolach i szkołach oraz wokół nich i nazwaliśmy to budowaniem zespołu wokół dziecka czy wokół ucznia.
This team includes parents, teachers, other staff in kindergartens and schools, and local and national support systems.
Ten zespół obejmuje rodziców, nauczycieli i innych pracowników przedszkoli i szkół oraz lokalne i krajowe systemy wsparcia.
Improving the presence of different areas of expertise in kindergartens and schools is part of this strategy.
Czyli tutaj są te różne obszary specjalizacji w przedszkolach i szkołach.
The new professional development program I just talked about is aiming for professionals in other parts of the support system than the mere pedagogical system, as for example, professionals in health services, child welfare services, etc.
To jest częścią właśnie tej strategii. Ten nowy program rozwoju zawodowego, o którym właśnie mówiłam, jest skierowany do specjalistów w innych obszarach systemu wsparcia, oprócz tego systemu pedagogicznego, takich jak na przykład specjaliści w obszarze służby zdrowia, opiece nad dziećmi i tak dalej.
In addition to this, the government wants to harmonize and strengthen the regulations on cross-sectoral cooperation in the sector laws.
Oprócz tego rząd chce zharmonizować i wzmocnić regulacje dotyczące współpracy międzysektorowej w zakresie praw sektorowych.
There is also an ongoing work on regulating a right to have a coordinator appointed when a child with severe illness, injury or disability needs assistance from different services.
Istnieją też prace nad uregulowaniem prawa do wyznaczania koordynatora w przypadku, gdy dziecko jest dotknięte poważną chorobą, urazem czy niepełnosprawnością.
For some years now, we have had a program called the 024 Collaboration.
Od kilku lat mamy taki program, który się nazywa Współpraca 0 do 24.
This collaboration,
Taka współpraca, w ramach tej współpracy wiele ministerstw, dyrektorów i tak dalej łączy swoje siły, żeby właśnie dostarczyć świadczenie tych usług dla dzieci i młodzieży poniżej 24 roku życia.
in this collaboration, several ministries, directorates, and county governments have joined forces to facilitate proactive, comprehensive, and efficient services For children and young adults under the age of 24. The goal is to decrease the dropout rate in high school and to increase the employment rate through better cooperation between sectors, both at state and municipal level.
Celem jest zmniejszenie odsetka osób przedwcześnie kończących naukę w szkołach średnich oraz zwiększenie wskaźnika zatrudnienia poprzez zacieśnienie współpracy między sektorami, zarówno na szczeblu państwowym, jak i gminnym.
So, to sum up, central government must ensure that there is a good knowledge base, relevant study programs and professional development schemes, good guidance and support, appropriate legislation and other structural measures.
Tak więc, podsumowując, rząd centralny musi zapewnić dobrą bazę wiedzy, odpowiednie programy studiów i programy rozwoju zawodowego, dobre doradztwo i wsparcie, odpowiednie ustawodawstwo i inne środki strukturalne.
Municipalities and municipal and private kindergarten and school owners must take overall responsibility for conducting systematic quality development in all kindergartens and schools.
Gminy oraz właściciele miejskich i prywatnych przedszkoli i szkół muszą wziąć na siebie odpowiedzialność za prowadzenie systematycznego rozwoju jakościowego we wszystkich przedszkolach i szkołach.
Kindergartens and schools must adopt the principle of inclusive education when planning and delivering pedagogical content.
Przedszkola i szkoły muszą przyjąć zasadę kształcenia włączającego przy planowaniu i dostarczaniu treści pedagogicznych.
And teachers should not stand alone in this process.
Nauczyciele nie powinni być w tym procesie osamotnieni.
Leaders at all levels must help to create good professional communities.
Liderzy, kierownicy, dyrektorzy na wszystkich szczeblach muszą pomagać w tworzeniu dobrych
Teachers must be enabled to evaluate their own practices and share and discuss each other's practices.
praktyk zawodowych. Nauczyciele muszą mieć możliwość oceny własnych praktyk oraz wzajemnego oceniania się.
Leaders must give their employees support and guidance, act when staff need professional development, and enable multiple professions to work together.
Liderzy muszą udzielać swoim pracownikom wsparcia i wskazówek, działać wtedy, gdy pracownicy potrzebują rozwoju zawodowego, a także umożliwiać współpracę wielu różnych zawodów razem.
Lately, we have seen an increased attention to vulnerable children and young people.
Ostatnio obserwujemy zwiększoną uwagę poświęconą dzieciom i młodzieży znajdującym się w trudnej sytuacji.
The COVID-19 pandemic caused closed kindergartens, schools and support systems for a period.
Pandemia COVID-19 spowodowała zamknięcie przedszkoli, szkół i systemów wsparcia przez jakiś czas i zobaczyliśmy, że to doprowadziło do bardzo trudnej sytuacji tych właśnie zagrożonych dzieci i zagrożonej młodzieży.
We saw that this led to a difficult situation for vulnerable children and young people. This knowledge and increased attention might constitute a momentum to further improve cross-sectoral cooperation and other measures to obtain high-quality provision in inclusive environments in kindergartens and schools.
Ta wiedza i zwiększona uwaga mogą stanowić impuls do dalszej poprawy współpracy międzysektorowej i innych środków mających na celu zapewnienie wysokiej jakości usług w środowiskach włączających w przedszkolach i szkołach.
So thank you for the <clears throat> attention. If you have any questions, please write them in the chat or to the conference, and I will be happy to answer it in written after the conference.
Dziękuję za uwagę. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę je przesłać. Bardzo chętnie na nie odpowiem pisemnie po konferencji.
I wish you good luck with the rest of the conference.
Życzę wszystkiego dobrego,
Thank you.
dalszych owocnych obrad konferencyjnych. Dziękuję.